Za wami dwa mecze z reprezentacją Ukrainy, więc jak ty podsumujesz te spotkania z tym rywalem?
Oj, myślę, że rywal naprawdę z dużą jakością. Rywal, który jest bardzo e, fizyczną drużyną. E, grają bardzo szybko. E, są bardzo nieprzyjemni przy bandach, jak i, jak i, jak i po prostu swoim, swoim stylem narzucają bardzo szybkie tempo. Rywal bardzo, bardzo solidny i uważam, że te dwa mecze, ich wyniki o tym świadczą, dlatego że trzy dwa, dwa trzy po dogrywce no nie jest przypadkiem. Wydaje mi się, że jesteśmy, wiadomo, u nas brakuje kilku zawodników, nie wiem jak u nich, natomiast y, pokazuje to, że jesteśmy drużynami podobnymi, y, jeśli chodzi o poziom. Y, natomiast Ukraina jest, wydaje mi się, bardziej fizyczna i taka e, bardziej agresywna, bym powiedział.
Co według ciebie jest najważniejsze w tych spotkaniach takich towarzyskich, bo wiadomo, że wynik jest sprawą raczej drugorzędną?
Myślę, że ogrywanie całych, e, całej drużyny, sprawdzanie zawodników, mm, zgrywanie piątek. No, wydaje mi się, że to jest najważniejsze i takie zbudowanie pewności siebie przed Mistrzostwami Świata. Myślę, że to są główne cele, główne cele na, na mecze towarzyskie.
To zapytam jeszcze, co według ciebie wychodzi wam w tych spotkaniach najlepiej, a w czym z kolei e, myślisz, że według ciebie e, musicie jeszcze, nad czym jeszcze musicie popracować?
Myślę, że dobrze wychodzą nam osłabienia. Pracujemy nad nimi dużo i, i skupiamy się na nich. Myślę, że dobrze, w, jak i z Litwą, tak i z Ukrainą te osłabienia wcale nie były, nie były złe. Wpadały bramki, ale mieliśmy po prostu dzisiaj za dużo, za dużo osłabień i myślę, że to też wpłynęło na to, ile, ile tych bramek wpadło. Mm, Nad czym moglibyśmy popracować? Myślę, że nad tą fizycznością, która, którą prezentowała Ukraina. Gdybyśmy zabrali tej Ukrainie tą fizyczność, to myślę, że bylibyśmy naprawdę kompletną drużyną.
Wspomniałeś o tych meczach z Litwą, wiadomo, teraz za nami Ukraina. To by cztery mecze, w których wynik był raczej dość zbliżony, dość taki niski. Czego według ciebie brakuje do tego, żeby no, dominować nad takim rywalem, a po prostu przeważać i żeby tych bramek po prostu było więcej?
Skuteczności. Przede wszystkim skuteczności. Musimy wykorzystywać swoje szanse, mamy ich dużo, potrafimy sobie je stworzyć, zostaje je tylko wykorzystywać. Może po prostu, jeżeli, jeżeli teraz nie strzelamy, to na mistrzostwach będziemy strzelać ich po prostu więcej.
To zapytam jeszcze o walkę, o miejsce w składzie, o tą konkurencję.
Czy według Ciebie jest ona duża? Czy przez to, że jesteście w takim procesie odmładzania tej kadry, ty sam wchodzisz do tej kadry, no to o to miejsce w składzie może być paradoksalnie po prostu prościej?
Nie, myślę, że nie jest prościej. Myślę, że nie jest prościej. Walka jest o, o każde miejsce i tak naprawdę wydaje mi się, że mało jest zawodników, którzy mają zagwarantowane miejsce. Jest, jest na pewno walka o, o każde, każde miejsce, szczególnie w trzeciej, w trzeciej, czwartej piątce, gdzie liczą się, liczy się ciężka, ciężka praca w obronie, jak i na forchecku. To są piątki, w których potrzeba dużo, dużo energii. Tam jest naprawdę duża, duża konkurencja. Tak myślę.
No to na koniec zapytam o mecze z Ukrainą i Włochami, bo, czyli rywalami na Mistrzostwach Świata reprezentacji Polski. Wiadomo, że pewnie te drużyny nie zagrały w takim najsilniejszym, optymalnym składzie. Nasza kadra też na pewno w takim składzie nie zagrała, ale chyba te mecze, dwa, które już za wami, dwa, które przed wami, mogą wam pokazać, czego możecie się spodziewać po tych meczach turniejowych.
Jasne, myślę, że jest, będą to, będą to bardzo wyrównane mecze i myślę, że takie mecze lepiej, żebyśmy zagrali teraz bardziej wyrównane i wiedzieli, z czym będziemy się mierzyć, niż żeby mieli rywali zupełnie innych i, i, i nie wiedzieli, z czym, co, co będzie, jaki, jaki ciężki orzech będzie do zgryzienia, dlatego że uważam, że Ukraina, jak i Litwa, wyniki pokazały, że wcale nie są, nie są, nie są to słabe drużyny. Ukraina jest bardzo mocną drużyną, która będzie wymagała bardzo wiele, bardzo wiele wysiłku i, i ciężkiej pracy, przede wszystkim w obronie, aby, aby te mecze wygrać.